Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w najnowszym odcinku z Zagrajmy z Yes Your Grace. E, witam was znowu czarnym t-shirtem i przypałem na mieście. Nie mamy kasy, trzeba zbudować dużo rzeczy. No i nie mamy na razie jak tego zrobić. Możemy sobie dopłacić tutaj troszeczkę zasobów. Może tak dziesięć damy. dziesięć powinno być ok. No i co? Przejdźmy tutaj do... Uj, uj. O, strzała w środku. Atana już tutaj? Wydaje mi się, że to przyszło z ogrodów. Asalia. Ach, co ona znowu wymyśliła? Córka nam tu strzela w okno. Dobra, generale. Powiedziałem wieśniakom, by stawili się, niedługo tu powinni być. Powiedziałem wieśniakom, by się stawili, niedługo powinny być. I powiedziałem wieśniakom... A, a nie, raczej dziwne doświadczenie. Wydawało się jednak zadowolony z rezultatów, czyli to był ten gościu, co... A, dobra, to wysłaliśmy go, łowcę przecież do tego. Tego gościa od yy, poemów. Wasza wysokość, nie mogę uwierzyć, że przekonaliście go, żeby posprzątał. Rzeźnik wrócił do domu w zeszłym tygodniu i posprzątał całą drogę, przeklinając rzuca i rzucając wszystkim, co popadnie, ale teraz jest czysto. Nie sądziłem, że nas wysłucha. Jest uparty jak muł. Byłem pewien, że wolałby się stąd wyprowadzić, niż posprzątać. Dziękuję bardzo, wasza wysokość. Cieszę się, że mogłem pomóc. Ty też pomóż mi mu oczyścić ścieżkę. To nie tylko jego odpady. Oczywiście, wasza wysokość. No i gitara. Będzie zakończenie? Zakończony i jest lód. Nie ma nic ludu. Wasza wysokość. Mówią, że domagasz, pomagasz radowiańskim bydlętom. Uwalniasz chłopów. O, dba o to, czy to kobiety, czy psy, czy dzieci. Moglibyśmy... Mogli, mogłyby to być psy i mam to gdzieś. Jedna hołota. Na stryczek z nimi tyle co powiem. Niech Atana zmiażdży cię w proch. Tfu. Co to było w ogóle? To od dębów? To wiedźmo? Wzywaliście mnie? Jak mogę pomóc? Czy dołączysz do mnie w nadchodzącej bitwie? Jasne, wasza wysokość. Wasz łowca poradził sobie z, dobrze z tymi bełtami. Pokazał mojej żonie, że nie kłamie. Możecie liczyć na mnie i moich przyjaciół, wasza wysokość. Bardzo dobrze. trzynaście tygodni. Sześciu. Dlaczego król miałby mnie wzywać? Czy dołączysz do mojej armii?
Toi poi.
Nie uwierzyłeś mi, kiedy przyszedłem po pomoc w sprawie mojej rodziny i szkatułki. Poszedłem i sam znalazłem szkatułkę. Otworzyłem ją, ponieważ byłem ciekaw, co jest w środku. Nie chciałem umrzeć, jak wuj Wacław. Szkatułka zawierała jakąś klątwę i odebrała mi wzrok. Nauczyłem się polegać tylko na słuchu, ale z pewnością nie mogę walczyć. Przykro mi to słyszeć. No, spoko. Proszę, wasza wysokość. Ta kobieta próbuje zabrać moje dziecko, myśli, że chce je skrzywdzić. Ona kłamie, wasza wysokość. To ona okrada moje dziecko i martwię się, że zrobi mu coś strasznego. Wasza wysokość. Coś jest wyraźnie nie tak. Nie możemy dać tego dziecka komuś, kto mógłby je skrzywdzić. Eee, dlaczego nie przeciąć go? O, właśnie, z tym, z tym nie, przeciąć go na pół. To jest nawiązanie do E, tam było coś takiego, nie pamiętam gdzie, ale tam król powiedział, że e, jeśli przetniesz je na pół, to tam jedyna matka powie, że jedna z, prawdziwa matka powie, że nie chce krzywdzić dziecka, to, to spróbujmy to. Poproszę generała, żeby go przedzielił na pół. Wtedy otrzymacie obydwie równą część. Co? Okropne. Nie marnujmy więc czasu siekać, czyli to jest jego ma to jest jego matka, to jest kłamca. Ale to wyjaśnia, kto naprawdę dba o noworodka. Myślę, że lepiej mu będzie z matką, która nie chce go przekroić na, na pół. Dziękuję, wasza wysokość. Ej, plus dwa. Kupiec. Wasza wysokość, przynoszę wam coś naprawdę niesamowitego. Zarezerwowane tylko dla najbogatszych królów i lordów. Torebka cukru sprawi, że wasze życie będzie słodsze. Można go oddać, dodać do wina lub chleba. Jest przepyszny. Mm. Nie, dzięki. Przyjmuję takich luksusów. W tej chwili mam zbyt wiele innych obowiązków. Może wróć po bitwie. Jasne, wasza wysokość. Miłego dnia. No, nie mamy teraz dosłownie nic do, za, do zrobienia, <laughs> tak naprawdę. E, może Grego zaprosimy i spróbujemy, żeby Grego nam dał tam chociaż tych osiemdziesięciu ociuchów, co ma. Chodźmy pogadać z Asalią. Zobacz, co zrobiła. Na bogów, coś ty zrobiła ze swoimi włosami i z sukienką. Czy kolczyk, czy to kolczyk w twoim nosie? Należysz teraz do tych barbarzyńców? Eryk, wiedziałeś o tym? Właśnie wróciła z miasta. Spójrz na nią. Oni nie są barbarzyńcami. Przestań ich tak nazywać. To nie jej wina, że urodziła się po drugiej stronie gór. Bądźmy ciszej. Asalia. Hmm. O co chodzi z nowym strojem? Znów zamierzasz dręczyć swoją matkę? Nie. Przemyślałem tylko, że spróbuję czegoś nowego. A Maja mi w tym pomogła. Och, wiedziałem, że to jej sprawka. Nadal widujesz się z Mają? Myślałem, że twoja matka zabroniła jej wstępu do zamku. Tak, wyrzuciła ją z zamku, ale nie powiedziała, że nie mogę się z nią widywać. Spotykamy się w miasteczku i bawimy się przez kilka godzin, to wszystko. Bawisz się teraz łukiem? Miecz ci już się znudził? Cóż, trochę Maja pożyczyła mi swój, abym mogła poćwiczyć. Mówi, że życie dziewcząt jest trudne, dlatego musimy widzieć, wiedzieć, jak się bronić. Dobra, usłyszałem już dość, wystarczy. Co by teraz z tobą zrobiła? Ojcze, nie zrobiłam nic złego, mam tylko nową fryzurę. I zniszczyłaś bardzo drogą sukienkę. I wybiłaś okno w sali tronowej. Ta Maja ma na ciebie zbyt duży wpływ. Wpędzi cię w kłopoty. Myślę, Eryku, że najlepiej będzie, jeśli przestaną się widywać. Z jednej strony to tylko dzieci. Ale też ich dużo zabraniamy, więc niech, niech, niech będzie. Pozwolimy się bawić, dopóki życie im na to pozwala. Włosy odrosną, farbka się zmyje. Ten kolczyk cóż, na pewno pozostawi dziurę w nosie, a sukienka będziesz musiała ją nosić taką, jaka jest. Zniszczyłaś, zatrzymasz. Dziękuję, ojcze. Jesteś dla niej zbyt łagodny, Eryku. No nie wiem, czy jestem taki zbyt łagodny, bo strasznie dużo jej zabranialiśmy na początku gry. Teraz jej chcę też e, troszeczkę to wynagrodzić. Będę w naszej sypialni, jeśli ktoś będzie mnie potrzebować. Ty i tak tylko siedzisz w sypialni. O Jezus, przypominałem tego. Eee...
Enovo.
A ojcze, a dobra, to tylko tyle. Dobra, czy możemy pogadać z żoną? Możemy pogadać z żoną. To chodźmy do żony.
Ikana.
Kochanie.
Wymykanie się i ta sukienka w niczym nie przypomina księżniczki. Ta Maja ma na nią zły wpływ. Myślę, że ona nie tak reaguje z powodu tych wszystkich rozmów o ślubie, które niedawno odbyliśmy. Nie chce wychodzić za mąż i boi się, że zmusimy ją do małżeństwa wbrew jej woli. Dlatego staram się nie być dla niej zbyt szorstki. Masz rację. Może przesadzam. Też się o nią martwię. Nie chcę, żeby zrobiła coś, czego będzie żałować. Taki wiek. Wyrośnie z tego. Wiem, wiem. Ta ciąża sprawia, że jestem bardziej drażliwa. Nie sądzę, żebyśmy byli w stanie powstrzymać ją przed spotkaniem się z Mają. Jeśli jej zabronimy, znowu się wymknie. Dobrze, pójdę z nią porozmawiać. Przeprowadzę... Po, przeproszę, że tak bardzo na nią nakrzyczałam. No i git. W końcu możemy jej troszeczkę poluzować. No, teraz do mapa, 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 mapa. Tutaj. Czyje to dziecko? Wysyłamy łowcę. Potwierdź. Dobra, jeden poszł. Teraz tu. Ja już nie wysłałem łowcy przypadkiem. A wysłałem już łowcę. Wiedźma wysłana. Dolka. Lu. Generał. Potwierdź. No i co? To wszystko w tym tygodniu. Kończymy tydzień. Pozwólcie, że tutaj zrobię takie szybkie cięcie. Tak więc zaraz wracam. Tak więc witam was z powrotem po krótkim cięciu. Musiałem tam nakarmić Kicaja, bo się awanturował. Mamy dziesięć w zasoby. Zapisz, kontynuuj. No, trudno będzie, trudno, trudno, trudno. Hajsu nie mamy. Chyba będę musiał zrezygnować z wiedźmy albo z kogoś. O gołąb. Ojcze, próbowałem wysyłać listy, próbowałem ci powiedzieć cokolwiek na murach. Iwo zawsze znajdował sposób, aby powstrzymać mnie od skontaktowania się z tobą. Nie masz pojęcia, jak się ucieszyłam, kiedy usłyszałam, że szczęśliwie wróciłeś do domu. Eee, gdzieś tu się zgubiłem. A, wróciłeś do domu. Z całego serca dziękuję duchom, które kierowały twoimi krokami. Wiedziałem o planach Iwo, ale nie mogłam ci nic powiedzieć. Iwo groził mi, że jeśli popisałbym choć słowo, skrzywdziłby nie tylko ciebie, ale i siostry matk- i matkę. Groził, że obedrze je ze skóry. Iwo jest nawiedzony, on jest szalony. Wierzy, że pozbywając się ciebie uleczy swoją matkę i pomści swojego ojca. Do diabła z nim, z Ataną i z jego Bogiem. Ojcze, boję się, tak bardzo, tak będzie lepiej. Teraz widzę, że nie ma dla mnie drogi ucieczki. Powiedz Zadani, że jest mi bardzo przykro z powodu Dustiego. Powiedz Asali, aby podążała za głosem serca. Powiedz matce, że ją kocham. Nie hamuj się, kocham cię. Kurde. Czekaj, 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 czekaj. Czy to był list, w którym ona umiera? No to jest pytanie.
Ona chyba umar- umiera. Dobra, musimy pokonać Iwo, odzyskać ją. Nie, może się, nie mogę pozwolić, aby ten pasożyt ją skrzywdził. Znajdę te kanalie i zrównam go z ziemią. Wiem, że pragniesz go ukarać, musimy e, do tego podejść z rozwagą. Nie możemy stoczyć bitwy na jego terenie, wasza wysokość. E, dobrze o tym wiecie. Potrzebujemy, aby przybył tutaj, gdzie mamy przewagę murów obronnych. To wszystko moja wina. Nie powinienem był jej tam wysyłać. Muszę pokazać to Aurelei. Dobra, generał. Powiedziałem wieśniakom, by stawili się w sprawie naboru. Niedługo powinni tu być. Powiedziałem wieśniakom, niedługo powinni być. Powiedziałem wieśniakom, niedługo powinni być. Grego, wasza wysokość. Z Gregiem nic nie mogę. Myślę, że to wszystko. Dziękujemy za widzenie. Do widzenia, wasza wysokość. Wieśniak? Wzywałeś mnie? Czy dołączysz do nadchodzącej mnie bitwie? Atana zamierza zaatakować. Każda najmniejsza pomoc. Właśnie rodziło małe dziecko, które muszę się zająć. Pomogłeś mi uratować dziecko, wasza wysokość. Pamiętasz? Nie przydałabym się zbytnio, ale mogę wysłać męża. Jest silny, pomoże, dziękuję. Bądź gotowa, dwanaście tygodni. Proszę państwa, sto siedemdziesiąt żołdaków. Witam jeszcze tego. Jestem, dobra, to jest cały czas to samo, to mogę sobie po prostu... Nasza wioska jest silna i zdrowa. Możecie na nas liczyć, wasza wysokość. Bądź gotowa, dwanaście tygodni. Tak, wasza wysokość. Dołączysz do mnie, idziemy na wojnę. Moja armia cię potrzebuje. Dzięki wam mogę wreszcie spać w nocy. Też chciałbym móc. Wszyscy w mojej wiosce staniemy u waszego boku. Dziękuję ci. Bądź gotowa, dwanaście tygodni. Czy słyszeliście kiedyś o błotnikach, wasza wysokość? Stworzenia zbliżone do owadów żyją na bagnach, świecą w nocy. Niektórzy opowiadają, że strzegą one skarbów, ale nie słuchajcie tych kłamstw, po prostu żartują na tych, którzy podążają za światłem. Pamiętajcie, jeśli po zachodzie słońca zgubicie się w lesie, nie podążajcie za światełkami. Dlaczego mi to mówisz? Nie mogę powiedzieć, że zwykle gubię się w lasach. Mój syn chciał szukać skarbów w lesie. Tak jak powiedziałem, skarby są w przeciwieństwie do błotników, są niczym innym jak kłamstwem. Jeszcze nie wrócił, bałem się, że się zgubię. Mówiłem mu, żeby nie słuchał bójd. Dobra, łowca. Dziękuję, wasza wysokość, to cudownie. Może łowca mógłby też się pozbyć błotników i znaleźć skarby. Znaczy się, jakie skarby? Nie ma skarbów. Wasza wysokość, mam problem. Pracowałem nad wszelkiego rodzaju budynkami w wiosce. Kuzia, nowa karczma, kaplica. To jedyne, co potrafię robić. Ale ponieważ pracowałem z bardzo ciężkimi kamieniami, moje plecy się zbudowały. Nie mogę już nic podnieść. Za każdym razem, gdy próbuję się schylić, po prostu mdleję. Co taki stary człowiek jak ja może zrobić, aby zrobić trochę złota? Nie mam rodziny, która by mnie wspierała. A do jedynej rzeczy, którą potrafiłem robić, już się nie nadaje. Wyślij wiedźmę. Moja wiedźma odwiedzi twój dom. Może znajdzie lekarstwo na twoje plecy. Och, dziękuję, wasza wysokość. Byłoby świetnie, chociaż nie zamierzałem kłamać. Tak naprawdę to nie chcę wracać do pracy. W każdym razie dziękuję, wasza wysokość. Nie mogę mu dać żadnych zapasów ani nic, bo...
Bo, bo powiem, że jest cienko. Sojuszników żadnych nie mogę. Dobra, chodźmy do Cedani. Naszego małego dziecioka. Czy ma jakiegoś nowego agenta? Wasza wysokość, twoja siostra wysłała list. Lorsuli jest bardzo przykro z powodu z tego. Mam nadzieję, że pewnego dnia jej wybaczysz. Nie wiem, czy mogę, wasza wysokość. Jeśli nie lubiła Dusty'ego, w ogóle nie powinna była go zabierać. Nigdy już, nigdy na niego nie zasługiwała. Powiedzmy, Lorsulia kochała Dusty'ego. Jak tak, jest tak samo smutna jak i ty. Ja tylko, żebyś wiedziała, że będzie... Żebyś miała coś, co będzie ci o nim przypominać. Nie chcę jego futra. Już dobrze, małe ziółko, nie zobaczysz tego więcej. No, żałuję, że troszeczkę jej tego pokazałem, no ale nic nie możemy zrobić. Asalio, chodź, porozmawiamy z tobą. Tak, ojcze, twoja siostra Lorsulia poprosiła mnie, abym przekazał, żebyś szła za głosem serca. Och, dawno nie było żadnych wieści. Czy ma się dobrze? Nie okłamujmy, Iwo chce pomścić ojca, zabijając mnie, ale nie chcę, żebyś panikowała. Co? Ojcze, dlaczego? Był proces, nie otrułeś króla Talysa. Tak, wiem, uspokój się. Nie powinniśmy mu, mu wyrząd... nie pozwolimy mu wyrządzić nikomu krzywdy. Wszystko będzie dobrze. Co się stanie z Lorsulią? Nie wiem, kochanie, przepraszam. Dobrze. No. Ona też się martwi, ale ciekawe, jak zareaguje na to nasza żonka, która jest oczywiście w ciąży. Kochanie. Nasza córka Auloreo, ona jest w niebezpieczeństwie. To wszystko moja wina. I nic nie mogę zrobić. Dlaczego bogowie karzą nas tak surowo? Jakby bitwa nie wystarczyła. Co się dzieje, Eryk? Mów natychmiast. W ostatnim liście Lorsulia pisze: teraz wiedzę, yy, że nie ma dla mnie drogi ucieczki. Powiedz matce, że ją kocham. Co to znaczy? Eryk, musimy coś zrobić. Wiedziała, że Iwo jest szalony i chce się ją pozbyć. O nie, jeśli Iwo widział ten list, powiedz matce, że ją kocham, czy to miało być pożegnanie? Musimy kogoś po nią posłać. Jego strażnicy są zbyt silni. Nigdy się do niej nie dostaniemy. Prawdopodobnie trzyma ją zamkniętą na wypadek, gdybyśmy kogoś wysłali. Musimy poczekać. To prawda, jeśli zdenerwujemy, może ją skrzywdzić. Ma pewność, że jeśli nas zaatakuje, to będzie zamek. Ale możemy go zaskoczyć. Jeśli odpowiednio się przygotujemy i wygramy bitwę, Lorsulia wróci do domu. Naprawdę mam nadzieję, że tak będzie, kochanie. Dobra, nice. No to jeszcze może jest e, jakaś tutaj... Oczywiście... Może jeszcze będzie jakiekolwiek... No możemy jeszcze zdobyć troszeczkę tych żołdaków, ale muszą wrócić i pewnie nie będę mógł wysłać nikogo. Jak tam idzie z nagrywaniem? Dobra. W tym, w tym, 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 tym odcinku zrobimy jeszcze jeden tydzień. Damy sobie tu dziesięć do zapasów. O, ale mam golda, ojojoj. A, bo za nich nie muszę płacić, super. Plik się opłaca wysyłać. No mogę zbudować fosę? Na razie nie, na razie nie. Zapisz, kontynuuj.
Mam jeszcze jedenaście tygodni, więc, więc będę miał chwilkę. Powiedziałem wieśniakom, by stawili się w sprawie poboru. Niedługo powinni tu być. Kupiec. Prowadzę mały interes, wasza wysokość. Mogę wymienić wasze zasoby na złoto. Powiedzmy dwadzieścia pięć zasobów za waszego... Nie, nie, nie. To na razie nie. To na razie wszystko. Dziękuję za wszystko. Nie ma problemu, wasza wysokość. Odwiedzę was ponownie za jakiś czas. Liczebność naszej armii wygląda niepokojąco, wasza wysokość. Musimy zebrać i wyszkolić jak najwięcej wieśniaków. Może są tylko wieśniakami, ale po drugi, po dru-, dopóki potrafią rzucać kamieniami, przydadzą się. To prawda. Miejmy nadzieję, że uda się nam skutecznie obronić zamek. Dobra. Kim ty jesteś? Wzywałem cię. Czy dołączysz do mojej armii w nadchodzącej bitwie? Oczywiście. Nasza wioska jest najczystsza, najczystsza w całym Davern. Chciałbym nadal móc w niej mieszkać. Bądź gotów jedenaście tygodni. Aurelea, muszę ci coś przekazać, kochanie. To dotyczy naszego dziecka. Odwiedź mnie w sypialni, kiedy tylko będziesz mógł. Oczywiście, Aureleo. Oho, jakieś problemy? Wasza wysokość, cierpię na swędzącą chorobę. Swędzi mnie twarz, swędzą mnie nogi, swędzi mnie... No, to rozumiecie. Nie mogę tego znieść. Niemniej jednak słyszałem o tym, że dotyk króla może wyleczyć wszystkie dolegliwości, więc co wy na to, wasza wysokość? Czy użyjecie na mnie swoich królewskich mocy? No spoko. Zbliż się i bądź uzdrowiony. Och. Czyli dotyka swędzącej twarzy wieśniaka. Chyba czuję, że to działa, wasza wysokość. Niedługo wrócę i dam znać, jak przebiegł proces uzdrawiania. Miejmy nadzieję, że nas nie zaraził, ale to zawsze tam morale. Wasza wysokość, mam nadzieję, że macie się dobrze. Witaj w zamku, pastorze. Przyszedłem prosić o przysługę. Społeczność zdecydowała, że nadszedł czas, aby ulepszyć nasz miastowy kołowrót. Ten na rynku jest mały, stary, ledwo stoi. Rozważamy naprawę, ale lepiej po prostu zbudować nowy. Możemy wykorzystać tę okazję, by e, tym razem zrobić to porządnie. Społeczność zebrała już dużą sumę złota i zapasów, aby móc to sfinansować, ale nie wystarczy na pokrycie prac. Musimy wydobyć kamienie i przetransportować je z gór. Nasz kamieniarz powiedział, że no może wyciąć w nich wzór. Jeśli w centrum rynku znalazłby się nowy kołowrót, przyciągnęłoby to więcej osób. Społeczność potrzebuje się szczęśliwsza i bezpieczniejsza. Potrzebowaliśmy dwadzieścia pięć sztuk złota. O, cholipka. Mogę wysłać generała. Obawiam się, że nie mogę zapewnić złota, ale mogę zaoferować pomoc mojego generała. Powinien pomóc ci zorganizować dostawę kamieniami. Dziękuję. Twoja pomoc jest bardzo bezcenna. Nie mogę sobie pozwolić teraz na spadek tego, bo jeśli sobie pozwolę na spadek, to będzie przypał. To jest Deilach, lokalna wiedźma. Myślę, że istnieje sposób na zniesienie klątwy. Zechcesz to wyjaśnić, ale wasza wysokość. Z waszym pozwoleniem moglibyśmy odprawić rytuał, który zniesie klątwę, która została na was nałożona. Klątwa? Myślałem, że to tylko bójda. To, co powiedziała mi królowa Aurelia, brzmi, jakby istotnie rzucono na was przekleństwo. Wasze złe zdrowie, wszystkie nieszczęścia, brak następcy są w rzeczy samej. Nie mogę pomóc w rozwiązaniu wszystkich tych problemów, ale myślę, że mogę się przydać w najważniejszej kwestii. Prawowity następca.
Jaka jest szansa? Czy masz pewność, że urodzi się następca? Istnieje ryzyko? Jak zawsze w tych sprawach rytuał będzie musiał być odprowadzony bezbłędnie, ale jak nam pomożecie, szanse na chłopca są bardzo duże. Prawie, prawie... Powiedz mi więcej o rytuale. Co, o co w tym wszystkim chodzi? Rytuał jest skomplikowany i potrzebujemy, abyście byli przy nim obecni. Wasza wysokość, będziemy prosić dobre duchy, aby działały na waszą, na naszą korzyść. Będziecie musieli powtórzyć zaklęcie za mną i od czasu do czasu pomóc. Dobra. Zróbmy to. To widać, że żonka bardzo to chce zrobić. Myślę, że powinniśmy to zrobić. Aby rytuał mógł się odbyć, będę musiała zebrać kilka składników. Lista jest długa, ale większe rzeczy mogę zdobyć sama. Będę potrzebować z waszej pomocy bardzo z egzotycznymi elementami, wasza wysokość. Czego potrzebujesz? Przygotować napar, który pomoże królowej Aurelei opuścić jej ciało. Potrzebujemy specjalnego rodzaju grzyba. Jest charakterystyczny jaskrawo niebieski. Lubi rosnąć w wilgotnych miejscach. Jestem pewna, że można go znaleźć w okolicy zamku. Użyjemy również zioła łaski, po prostu żałobnika, jeśli jest tak łatwiej. Czekajcie, to ja sobie może to jakoś zapiszę. E, szybko sobie to w notatniku zapiszę. Jasno niebieski grzyb. E, zioło łaski, czyli żałobnik. Żałob. Zioło łaski. Dobra.
Tanga ul.
Silny zapach przybłoni królowej, gdy będzie pod wpływem zaklęcia, gdzie jest i co się dzieje. Odgoni też złe duchy. Nie można kupić od żadnego handlarza. Zapach zniechęca klientów szuka, e, szukających innych towarów, więc musicie je znaleźć sami. Zaznaczę na waszej miejsc, e, mapie miejsca, w których wasi agenci mogą go znaleźć. Powiedzcie im, aby szukali żółtych kwiatów niebieskimi liściami. Będziemy również potrzebować dwóch fiolek olejku, czyli tutaj uno momento. Dwie fiolki olejku z bukwicy. Dobra.
Ula.
Ma działanie łagodzące ból, więc będzie darem dla starego ducha. Jeden olejek z by... bylicy. Kurde, tak dużo? Olejek z bylicy. Olejek z bylicy. Prezent dla ducha dorosłej kobiety pomaga przy skurczach. Wędrowni kupcy często miewają takie olejki wśród swoich towarów. Najtrudniejsze do zdobycia na pewno będzie jajko bazyliszka. Potrzebujemy dwóch. Dwa ja, jaja bazyliszka.
Bazyliszki? Nie dziwcie się, nawet potwory chcą mieć następców, dlatego składają jaja. Problemem jest, ludzie zwykle wolą pozbyć się tych stworzeń, a nie trzymać ich młode w okolicy. Wiele osób przychodzi przez wasze salony. Jestem pewna, że zjawi się ktoś tyle dziwny, by je zaoferować, więc proszę się nie martwić, wasza wysokość. Jajka bazyliszka będą prezentem dla duchów, jeden dla młodego, jeden dla dorosłej kobiety. Potrzebujemy dwóch, mam nadzieję, że zrozumieją sugestie. Ostatnia rzecz, radziłem znaleźć książkę o zaklęciach. Myślałem, że to ty rzucasz zaklęcia. Tak, ale te dobre duchy będą chciały usłyszeć niektóre z tych zaklęć z ust ojca. Książka się nazywa się Przeprowadzanie rytuałów klątwy i uzdrowienia autorstwa Jurko Zaręby. Jest znanym uczonym w dziedzinie medycyny alternatywnej. Na pewno wpadnie wam w ręce, powinnam ją przeczytać. Dobrze, kiedy będziemy gotowi? W grę wchodzi magia, naturalnie, ale nadal bardzo delikatne sprawy. Musimy poczekać, aż płód się rozwinie. Nie martw się, Eriku. Będę gotowa, zanim Atana dotrze do naszych bram. Czuję to. Potem jedynie będę twoim zadaniem odeprzeć wrogów. No okej. Eee, dobra, mamy kilka wątków. To może być w Izbie Rady ta książka, to od razu zobaczymy, czy stół nie ma jej tutaj. Półkę na książkę. Książka nosiła tytuł Przeprowadzenia rytuałów klątwy i uzdrowienia A B C, nie ma jej tutaj. Czy jeszcze gdzieś mogę znaleźć książkę? Czy jak pójdę tam, to może przejdę? Nie. Czy jeszcze gdzieś mógłbym znaleźć książki? Raczej nie. Ojej, oj, dobra. To będzie na tyle w tym odcinku. Tak więc dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jeśli się wam podobał, no to tak, zostawcie łapkę w górę. E, jeśli nie subskrybujecie, zasubskrybujcie. No i co? Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.
Piszę kolejny wers, nie każdy sprawia, że jest mi wygodnie. Świeci słońce, przechodzę przez stopnie. Na dole mam torbę, idę z nią na górę. Nie proszę o ratunek, zawsze w coś się zapakuję.